Kochana Janeczko, otóż wczoraj dobiliśmy już do portu Suezu i po czterogodzinnej jeździe lorami znaleźliśmy się w wojskowym obozie polskim w Kasasinie. Wczoraj byliśmy tak zmęczeni, że ledwo zjedliśmy kolację w kasynie i zaraz położyliśmy się spać. Dziś od samego rana biegaliśmy po obozie, by załatwić wszystkie formalności związane z przyjazdem, a więc zameldowaniami, złożenie książeczek, by otrzymać pobory, zarejestrować rodziny, złożyć deklaracje i tym podobne. Ponieważ do tego wszystkiego, nie znając jeszcze obozu, ciągle błądziło się i nakładało się dużo drogi, a obóz jest bardzo rozległy. Wszystko razem zabierało dużo czasu. Jednym słowem, gnialiśmy cały Boży dzień. Do tego wszystkiego pod wieczór generał Wiatr, dowódca jednostek wojskowych Środkowego Wschodu, nasz obecny przełożony, zarządził odprawę. Jednym słowem, ganialiśmy tak zajadle, że listy twoje, które doręczono mi już rano, mogłem przeczytać dopiero na krótko przed obiadem. Mieszkam obecnie w namiocie we czwórkę, a mianowicie z panem Mrówczyńskim, Kwiatkowskim i rotmistrzem, którego zresztą nie znasz. Otóż pan Mrówczyński prosi, byś była łaskawa przygadać trochę, oczywiście w tonie żartobliwym, pani Mrówczyńskiej, że jej mąż jest trochę rozżalony i niespokojny o nią, gdy po przyjeździe tu nie otrzymał listu od pani, co spodziewał się, że otrzyma. Tym bardziej, że i ja, i Kwiatkowski listy otrzymali. Przy czym oczywiście ja byłem dumny, bo za to miałem aż dwa listy, a Kwiatkowski tylko jeden.
Znaczy, że moja kochana żoneczka jest najlepszą ze wszystkich na świecie. Zawsze to twierdziłem i widzę, że się nie myliłem. Poza tym żadnych atrakcji nie mieliśmy. Żadnych. Teraz trochę o obozie. Na całym terenie obozu i w okolicy ani jednego drzewka, ani krzaczka. Pustynia. Dzięki Bogu, że niedługo tu będziemy popasać. Obóz jest dość rozległy. Pomieszczenie w namiotach wykopanych w ziemi, o kamiennych podłogach. Duże na kilkadziesiąt osób i małe. My zajmujemy mały namiot we czwórkę z Kwiatkowskim, Mrówczyńskim i rotmistrzem Olszewskim. Kompania mała, ale jak zwykle źle dobrana. Rotmistrz straszny gaduła i nerwowiec. Mrówczyński cham niewychowany, zarozumiały i przykry w rozmowie. No a Kwiatkowski jak Kwiatkowski, znasz go dobrze, ale jeszcze najmożliwszy z całej kompanii, bo przynajmniej mało stosunkowo gada, jest jednak grzeczny. Mieszkam zupełnie wygodnie. Łóżka żelazne z siatką. Duży, wygodny stół i ławka, przy którym teraz piszę ten list. A mnie się udało osobiście otrzymać rodzaj nocnego stolika, na którym zaraz umieściłem fotografię naszej trójki. I tak się cieszę, jakbym był wygrał los na loterii, bo ciągle w każdej chwili mogę patrzeć na waszą podobiznę. Oraz mam do własnego użytku zdobyte krzesełko. Jednym słowem, luksus niebywały. Choć w obozie jest zasadnicze światło elektryczne, to w naszym namiocie nie mamy go i siedzimy przy latarni z powodu braku w obozie oprawek do żarówek i samych żarówek. Wieczory, noce i ranek bardzo chłodne, także spać muszę w piżamie pod dwoma kocami, a dziś spałem nawet jeszcze pod szlafrokiem.
Dnie jednak bardzo ciepłe. Także w battledressach, w których tu się ogólnie chodzi z powodu zimna, jest za gorąco. Krótkie majtki i koszule z krótkimi rękawami poszły, zdaje się, już bezpowrotnie w zapomnienie. Zajęć na razie żadnych, poza załatwieniem różnych spraw, o których już wspominałem. Dziś, dla odmiany, otrzymywaliśmy powory i przechodziliśmy rewizję zaświadczeń, szczepień różnych chorób. Pobyt nasz przewidywany najwyżej na dwa tygodnie. Ustaliliśmy między sobą drogę losowania, kolejność wyjazdów. Ja wyciągnąłem czwórkę, czyli że pojadę jednym z pierwszych, z czego się bardzo cieszę, gdyż szkoda mi każdego dnia, który spędzam tu bezczynnie, a w Anglii już bym mógł coś robić dla swej przyszłości, a przede wszystkim dla ściągnięcia was jak najprędzej do Anglii. A po drugie, jest tu bardzo podłe wyżywienie w kasynie oficerskim, gdzie nas traktują naprawdę jako oficerów drugiej grupy. Dziś po obiedzie otrzymałem herbatę z naftą i gdy interweniowałem, oficer gospodarz kasyna smutnie nakiwał głową i wyjaśnił, że to pewno cukier podczas przewożenia go leżał blisko nafty i to jest powód tego przykrego zdarzenia. Ale o zamianie cukru nie było mowy i musieliśmy zrezygnować z herbaty. Tego rodzaju niedokładności zdarzają się bardzo często. Innym znowu brakuje wręcz porcji mięsa. Ogólnie dają bardzo mało chleba, którego zresztą nie można absolutnie dokupić. Jednym słowem, dopiero tu, po raz pierwszy w podróży, jestem trochę głodny, choć jak wiesz, jestem w jedzeniu niewybredny i dużo specjalnie nie jadam. Nosimy się z zamiarem przenieść na kocioł żołnierski, gdyż tam dostaniemy jedzenia więcej, choć prostszego. No i uniknęlibyśmy opłaty kasynowej, która zasadniczo wynosi trzy funty. Od nas wyjątkowo pobrali dwa funty, licząc, że my długo tu nie pobawimy.
Uda się ta akcja tylko wtedy, jeśli większość kolegów poprze tę sprawę. Jednak, ponieważ jak już się przekonaliśmy, solidarność pomiędzy naszymi oficerami nie ma. Wątpliwym jestem, by udało się coś zrobić. Oprócz tego spotkałem tu pana Grzybowskiego, słynnego naszego polskiego pianistę, który jest synem bardzo dobrego i starego znajomego pana Grzybowskiego z Warszawy. Znałem go jeszcze małym chłopcem. Bardzo się ucieszył, gdy mnie zobaczył. Jest bardzo uprzejmy i grzeczny dla mnie. Ożenił się tu przed trzema miesiącami z panienką, Pestką, zresztą nieciekawa, bo nawet nie bardzo młoda, tak przynajmniej wyglądała. Zaprosił mnie na obiad, a na następny dzień zaprosił do siebie na herbatkę. Stamtąd poszliśmy razem do kasyna na kolację, a później namawiał do kina, które tu jest w obozie angielskim, o dziesięć kilometrów od naszego obozu.
Zmusić mnie nie może, bym los swój zmienić chciał. Gdy czuję się jak orzeł i z radości wpadam w szał, chcę rzec wam w tajemnicy, że życie nie jest złe.
Nawet mieli auto do dyspozycji.
Przechodniom na ulicy o swej pięknie krzyczeć chcę, gdy inni sami żyją, ja szczęścia mam już dość.
Jednak ponieważ czułem się trochę zmęczony, wymówiłem się i wróciłem do domu.
Księżyca bym nie przyjął, gdyby chciał mi dać go ktoś.
On zajmuje tu stanowisko referata kulturalno-oświatowego.
I w któż mnie zmusić umie, bym zmienić miał swój los.
Też wybiera się z żoną do Anglii.
Gdy czuję się jak orzeł, chcę to wołać wam na głos.
On był już w Anglii z koncertami. Wie trochę i bardzo się ucieszył, gdy mu powiedziałem, że myślę pracować w kwiaciarstwie. Twierdzi, że to jest jedna z najlepszych popłatnych gałęzi związanych z rolnictwem, bo Anglicy kochają się w kwiatach. Na wszystkie okazje uroczystości zakupują masy kwiatów i płacą każdą cenę, by mieć te kwiaty. Prorokuję, że mogę sobie zupełnie dobrze zabezpieczyć byt dla rodziny. Pocieszyło mnie to bardzo. Poza tym nikogo nie spotkałem.
I któż mnie zmusić umie, bym zmienić miał swój los.
Tutaj panuje przekonanie, że rodziny wojskowe już bardzo niedługo, prawdopodobnie już od grudnia, zaczną się transporty, tak by do maja ściągnąć wszystkich.
Gdy czuję się jak orzeł, chcę to wołać wam na głos.
Rodziny z Afryki Wschodniej będą grupowane w Mombasa i stamtąd od razu do Anglii.
Przesuwam tylko strzałkę palcem, a ja
Rodziny zaś z obydwu Rodezji mają jechać do Durbanu i stamtąd, okrążając Afrykę od południa Oceanem Atlantyckim prosto do Anglii. A więc będziecie jechać drogą krótszą i mniej męczącą, bo mniej przesiadań. Co do bagażu, to pewno wam już ogłosili.
Znika szara pustka dnia, dzień ma inną treść.
Kochanie moje, w ostatnim liście podawałem projektowane imiona dla naszego dziecka. Jednak obecnie przyszło mi na myśl, że jeśli to będzie chłopiec, lepiej go nazwać Maciejem. Maciej Chrzanowski. To naprawdę ładnie brzmi. Bardzo po polsku i elegancko. Nasi arystokraci dawali takie imię swoim synom. Wojciech i Maciej Chrzanowscy, bracia. Też bardzo pasuje do siebie, więc może lepiej niż Jan. Choć z drugiej strony chciałbym, by synek drugi nasz miałby imię podobne do mamusi, a mojej ukochanej żony. Jednym słowem, nie wiem już sam. Napisz mi, co o tym myślisz. Widzisz, jaki czas myślami jestem ciągle zajęty, gdy mam wolny czas od różnych interesów codziennych. Żona i dzieci. O was tylko myślę. Cieszę się wami i martwię się o was. A razem jestem pomimo rozłąki. Taki szczęśliwy, że was mam, że mogę was kochać i być pewny, że waszą miłość posiadam. Ostatni list wysłany był z Nadoli szesnastego listopada. Przyszedł do mnie dwudziestego ósmego listopada, więc szedł dwanaście dni. Ten list wysłałem czwartego grudnia, więc przypuszczam, dojdzie dwudziestego grudnia. A więc od dwudziestego grudnia w trzydziestym dziewiątym roku daty mego aresztowania przez N K W D w Białymstoku, kiedy zostaliśmy brutalnie rozłączeni po raz pierwszy. Połączmy się duchowo podczas obecnej rozłąki, a więc dwudziestego grudnia od dziewiątej trzydzieści do dziesiątej wieczór. Tak?
Siadam dziś napisać do ciebie parę słów, gdyż chcę ci donieść, że wyjeżdżamy stąd do Anglii już bezpośrednio jedenastego grudnia, to jest we czwartek. Data ta wprawdzie może będzie przesunięta o dzień czy dwa, więc jednym słowem już możesz się znów wstrzymać z pisaniem listów, aż do czasu, gdy dopłynę do Anglii i wyślę ci już prawdopodobnie ostateczny adres z kresu mej podróży. Próbowaliśmy tu dowiedzieć się adres naszego następnego miejsca zamieszkania. Jednak nie mogli nam tego tu powiedzieć, gdyż dopiero na miejscu w Anglii wyznaczą nam obóz. Jedynie tylko wiemy, że będziemy osiedleni w zachodniej części Anglii. Przypuszczam, że może po drodze, która ma trwać jedenaście dni okrętem, uda mi się do ciebie przysłać wiadomość. W każdym razie możesz być pewną, że nie odpuszczę żadnej okazji w tym względzie, by dać znać mojej kochanej, drogiej żoneczce, gdzie się znajduję i że zawsze tylko o niej i synku myślę. Kochana moja Janeczko, w tym rozgardiaszu podróżnym zupełnie zapomniałem o Mikołaju dla Wojtusia, a częściowo z powodu braku kwoty, gdyż jak wiesz, pierwsze pobory otrzymałem dopiero trzeciego grudnia. Obecnie też nie mogę mu nic wysłać, bo związane jest to z dużymi trudnościami stawianymi przez pocztę egipską. Najwyżej kup mu cukierków i owoców, bo to przynajmniej będzie równocześnie pewnego rodzaju dożywieniem. Na święta też nie będę mógł mu nic wysłać, bo przyjedziemy prawdopodobnie do Anglii w same święta, a więc nie będzie czasu wysłać. Musisz to mu przetłumaczyć, że tatuś nie ma pieniędzy i jest w drodze.
Mam trochę wiadomości o Anglii, a więc okazuje się, że jest zupełnie dobrze, bo mieszkać będziemy razem. Rodzina z trzech osób, złożona niezależnie od wieku tych osób, dostaje po dwa, a nawet trzy pokoje. Kuchnia, pralnia elektryczne, czyściutkie. Wyżywienie, choć skromne, to jednak zupełnie dostateczne. Skromne ono jest raczej przede wszystkim ilości, ale jakość zupełnie dobra. Jak powiadają, największa bieda w Anglii jest największą zamożnością w Polsce. Obecnie bardzo dużo osób odchodzi z P K P R do pracy. Anglicy, za wyjątkiem tych, którzy się już poparzyli w stosunkach z Polakami, na ogół są bardzo przychylni dla Polaków. A ci Polacy, którzy się dostosowali do zwyczajów, obyczajów angielskich i nie wprowadzają swoich manier, mają bardzo dobrze i są mile widziani. Polacy, którzy już dostali pracę, a chcą pracować, piszą listy bardzo pogodne i są zadowoleni ze swego losu. Tym bardziej, że w ogóle póty w Anglii musimy brać pod kątem tymczasowości. Nie jedziemy tam na stałe, na całe życie, a tylko na pewien czas. Oczywiście nie wiadomo na jak długo, czyli sytuacja ta sama jak była, gdy wyjeżdżaliśmy z Persji do Afryki. Poza tym szara pustka życia obozowego na pustyni, bo otacza nas naprawdę pustka. Okolica taka jak mniej więcej okolica pierwszego lub drugiego obozu w Teheranie, tylko że nie ma blisko żadnego miasta, bo najbliższe Ismaili położone jest o czterdzieści minut jazdy samochodem. Nie wyjeżdżam nigdzie, gdyż nie chcę robić zbędnych wydatków. Chciałem wprawdzie zorganizować dwudniową wycieczkę do Kairo i do piramid i Sfinksa, co kosztowałoby około trzech funtów. To jednak z powodu przyspieszonego wyjazdu w dniu jedenastego bieżącego miesiąca nie da się uskutecznić, bo trzeba starać się o specjalne przepustki, które niechętnie są udzielane wobec ciągłych rozruchów tam panujących.
i wrogiego nastawienia Egipcjan do wszystkich białych cudzoziemców. I chociaż podobno jeszcze Polacy są najmniej wrogo spotykani przez Egipcjan, to jednak najmniejszy nietakt w stosunku do nich może spowodować napady i awantury. Wobec tego, choć mi bardzo żal, że nie wykorzystałem okazji, jednej zresztą w życiu, by zobaczyć te cuda, jak również Muzeum Kairskiego, słynne na cały świat, to jednak zaniechałem tego projektu. No ale dość o mnie. Bardzo się ucieszyłem, iż Jadzia otrzymała paczki i to akurat dobrze wycelowałaś na jej imieniny. Ja jej pisałem od nas obojga z Mombasy i wysyłałem życzenia na imieniny, a więc wszystko dobrze. Tym bardziej, że dałeś rzeczowy dowód pamięci i dobrego swego serduszka, o którym pisałem Jadzi, wysyłając paczkę, pomimo tak ciężkiego swego położenia, na pewno to Jadzia oceniła. Oczywiście nie można Jadzi porównywać z Romą i Danutą. Jadzia mnie kocha, a tym samym pokocha i ciebie, bo wie, że ty jesteś moim szczęściem. A Roma i Danuta to mnie raczej nie lubią i pamiętają o mnie, gdy mogą wykorzystać. Tylko tak było zawsze i widocznie tak już będzie. Ogromną przyjemność mi sprawiło opisy wyczynów naszego syna. Jaka szkoda, że akurat teraz nie mogę z nim być i prowadzić z nim tych rozmów o burzy, o niebie i tym podobne. O tej chwili właśnie zawsze marzyłem, że właśnie w tym wieku będziemy sobie z nim obgadywać wszystkie bardzo ważne, a dla niego nowe sprawy. To bym miał dopiero radość układania jego pierwszych wiadomości i sposobu myślenia. No cóż, trudno, nic na to nie poradzimy. Na razie. Może się znowu połączymy, o co co dzień proszę Pana Boga. A gdy będę was miał przy sobie, znowu będę najszczęśliwszym człowiekiem. Bo jednak przekonałem się, że kto ma możliwość prowadzenia życia rodzinne z ukochanymi żoną i dziećmi, to jest naprawdę najszczęśliwszy w tym świecie i większego szczęścia nie ma.
To światowej mody Ostatni krzyk. Dłużników masz, zasłaniasz twarz, doniczka trach,
Wojtusia ucałuj ode mnie i uściskaj oraz powiedz, że tatuś bardzo za nim tęskni, bo nie ma z kim robić barana, ani nie ma z kim rozmawiać i podlewiać kwiatków. Nie może, bo mieszka na pustyni, gdzie nie ma ani jednego drzewka, ani jednego kwiatka, ani trawki. Sam piasek i kamienie. A po tej pustyni chodzą wielbłądy, a na nich siedzą ludzie, którzy nazywają się Arabi. I tak jadą od miasta do miasta i różne towary wożą.